Cześć, a w dzisiejszym odcinku ruszymy temat kolejnej usterki, która wystąpiła w moim BMW, czyli jest to BMW E60 525D przedliftowy, ale na pewno też te usterki występują E60, E61, wersja silnikowa jest raczej tutaj bez znaczenia, przedliftowych, poliftowych, jak też potem czytając się dowiedziałem. O co chodzi? U mnie w aucie od czasu do czasu, jak włączyłem nawiew na konkretny bieg, te obroty tej dmuchawy zaczynały mi falować. Potem, kiedy dojszły do tego już ostre mrozy, czyli gdzieś około minus 10, tak jak to było w czasie świąt, po prostu dmuchawa umarła. Już wtedy zacząłem się rozglądać za nowym nawiewem, czyli na całym tym właśnie, tak jak tutaj widzicie, silniku razem z jeżem, no bo nie ukrywajmy, ale dostęp do tego jest trochę upierdliwy, więc wolałem wsadzić jedną i drugą rzecz sprawną. Oczywiście dmuchawa, tak to będę nazywał, przyszła do mnie, czyli ten wentylator nawiewu przyszedł do mnie, rzuciłem go w kąt, bo jakimś cudem ożyło mi to i zaczęło działać. A był okres świąteczny, więc jak wiadomo, nie chciałem sobie zaprzątać głowy robotą w garażu. I tutaj był mój błąd, bo temperatury wtedy były dodatnie. Kiedy w drugi dzień świąt dowaliło konkretnym mrozem, mój wentylator uznał, że dziś sobie nie zadziała. Wsiadłem do auta, przyjechałem na garaż, włączyłem całe grzanie, jakie było możliwe. No i właśnie z kuli tego, że temperatura była no chyba z minus dobre 10, nie nagrałem Wam, jak przeprowadzam tą wymianę, bo jak widzicie, mam tu wąsko, więc musiałbym to nagrywać na dworze. Nie było to realne. Więc zrobiłem parę zdjęć, aby wrzucić Wam przebitki. Zaraz Wam powiem, jak ta wymiana polegała, ale najważniejsze, czyli Nierówne obroty, jeżeli ustawimy nawiew na bieg, na konkretny bieg, bo jeżeli dacie tryb auto i te obroty się zmieniają, to wiadomo, czy auto potrzebuje schłodzić, czy potrzebuje bardziej wnętrze dogrzać. Już od tego są czujniki i jak wiadomo, on sobie właśnie tym nawiewem będzie regulował, czyli raz będzie chodził szybciej, raz będzie chodził wolniej. Ale na konkretnym biegu właśnie jak miałem ustawione, zaczęła mi ten wentylator zaczął mi pracować na różnych obrotach, aż w końcu umarł sobie, potem zrobiło się trochę cieplej, znowu zaczął żyć. No i jak przywaliło minus 10, no to umarł na dobre. Dość często padają w tych wentylatorach oto te jeże, tyle że wtedy już raczej dmuchawa, z tego co wyczytałem, nie podniesie się, czyli ona znowu nie zacznie działać. Czyli u mnie problem gdzieś występował właśnie tutaj w tym nawiewie. Po prostu był pewnie problem, już gdzieś był opór, coś tutaj. Szczotki z tego co widzę jeszcze są, no ale gdzieś tu już pewnie coś było wyeksploatowane, zanieczyszczone, już był za duży opór, bo jak przekroczyłem powiedzmy sobie 100 na godzinę, no to delikatnie tam zaczęło wiać, ale to już bardziej chyba powietrze, które wpadało z pędem do auta, zaczynało wiać, więc ja się już tutaj nie rozczulałem, zamówiłem nowy wentylator z jeżem. Wiadomo, swoje to kosztuje, ale tak jak przed chwilą wspomniałem, dostać się do tego to też jest trochę wyczyn. A więc tak, jak się do tego dostać? Musimy zdemontować ten długi górny dekor, gdzie mamy światła awaryjne. Oczywiście wypinamy ten włącznik świateł awaryjnych oraz otwierania, zamykania zamków. Potem demontujemy panel klimatyzacji, radio, PDC, to wszystko musimy rozpiąć. Wyciągamy całą ramkę. Oczywiście zanim ją wyciągniemy, musimy odkręcić i cofnąć delikatnie tunel, aby tam są dwa zawiasy, aby nam to wyskoczyło. Potem też pod tunelem idzie plastik, który kieruje nam powietrze, ciepłe powietrze na tylną część auta, więc to też musimy sobie rozpiąć, aby dostać się do samej tej dmuchawy. Musimy odkręcić 4 śruby na Torxa bodajże, które trzymają osłonę właśnie tego wentylatora nawiewu. Jeżeli to odkręcimy, już właśnie widzimy to na wierzchu i tutaj jest to przykręcone też dwoma śrubkami. Oczywiście wszystko składamy w odwrotnej kolejności. Jeżeli problem, tak jak mówiłem i opisywałem Wam, był podobny do tego problemu, który był u mnie, nie ma mocnych, musi zadziałać.
Co, myślę, że taki fajny, szybki odcinek. Na pewno komuś pomogę, bo może ktoś z tym walczył. Więc jeżeli się podobało, lajkujcie, subskrybujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!